I can feel you watching me. All your friends are trying to leave. You hit me with that one line. I know that you said it about a hundred times. You got me all wrong. Don't you know who you talking to? You got me all wrong. I heard about you and what you do. Don't you know the rumors? They talk about, talk about you, boy. They say that you're never gonna treat me right. I know that your forever's only one night, one night. Don't you know the rumors? They talk about, talk about you, boy. They say that you're never gonna treat me right. I know that your forever's only one night, one night. Don't you know the Don't you know the rumors? So I I see the stars come out tonight. I see the bright in the heart of the sky. Oh, baby, see it is red by the sky, and everything looks good. I am the passenger.
Przechodzimy do nauki nowych kroków. Uginamy kolanka. Super. Uginamy, na razie robimy powolutku. Pięknie. To teraz rączki. Lewą rączką, jakbyśmy coś strzepywali z ramienia, prawa, później obie rączki i później na krzyż. To uwaga, łączymy teraz z nóżkami. Powolutku. Raz, dwa, druga rączka. Pięknie. Obie rączki i na krzyż. Bardzo ładnie, super.
I teraz w tempie. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pięknie. I ostatni raz, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pięknie przechodzimy do nowych kroków. Uwaga, prawa nóżka do przodu i idziemy do tyłu cztery kroczki. Jeszcze raz do przodu, rączki też do góry i idziemy, rączki mamy przed sobą. Teraz idziemy do przodu cztery kroki po skosie. Zaczynamy od nogi lewej. Raz i łączę. I znowu kroczek, dostawiam. Kroczek, dostawiam. I jeszcze raz, super. Powtarzamy jeszcze raz. Uwaga. pięć, sześć, siedem i krok. Dostawiam. Krok. Dostawiam. Krok. Dostawiam i ostatni raz krok. Dostawiam. Teraz czas na nasze rączki. Łokieć do boku i opuszczam. Do boku opuszczam. Prawa rączka, łokieć, super. I lewa rączka, łokieć. Pięknie. To teraz połączymy sobie rączki z nogami. Uwaga, uwaga i zaczynamy najpierw powoli. Krok, dostaw. Krok, dostaw. Krok, dostaw i ostatni raz. Pięknie. Uwaga, przyspieszamy tempo i krok, złącz, krok, złącz, krok, złącz, krok. Super. No to jeszcze raz. pięć, sześć, siedem i krok, złącz, krok. Super. Teraz zatańczmy wszystkie nowe kroki z muzyką.
Chcemy dokąd pójść, chcemy zrobić szum, byle wrócić późno, późno. Chcemy poczuć puls, ciało trafić w
Teraz dajemy nogę do boku, głowa jest w dole i unosimy głowę. Jeszcze raz. Noga bok i zostajemy. Teraz uginamy kolana i bujamy się na boki. Hop. Super. To jeszcze raz. Noga do boku. Uginamy kolanka i bujamy się na boki. Super. A teraz prawą nogę odstawiacie do tyłu. Główka patrzy teraz na mnie. Łapiemy za główkę, obkręcamy i opuszczamy rączkę. Jeszcze raz. Prawa noga tył, główka patrzy na mnie. Łapiemy za główkę, obracamy prosto i opuszczamy rączkę. Super, przyspieszamy. I próbujemy w tempie. Noga, teraz głowa patrzy, łapiemy za głowę, obkręcamy głowę i opuszczamy rączkę. Super.
Tonight, I see the bright and the heart of the sky. Over the city is red by sky, and everything looks good. I am the passenger.
Chcemy drogą pójść, chcemy zrobić rząd, byle wrócić późno, późno. Chcemy poczuć puls, ciało wprawić w ruch, byle było luźno, luźno.